Witam serdecznie, Rita z tej strony. Moi drodzy, mamy dzisiaj chyba środę. I co <laughs> najważniejsze, nie powiedziałam Wam, dlaczego ja do Polski przyjechałam. Ja do Polski w ogóle ogólnie nie miałam jechać teraz, bo jak wiecie, przyjechał do nas Nikos na święta. Ale dostałam zaproszenie od Madzi na urodziny. I tak sobie mówiłam, kurczę, fajnie, chciałabym być. W ogóle my żeśmy z Kostkiem chcieli na święta przyjechać do Polski, ale z tego względu, że jego tata przyjechał do nas na święta, no to nie wypadało bo go po prostu zostawić tam samego, tak? I dlatego żeśmy na święta do Polski nie przyjechali. No i tak sobie myślałam, fajnie by było na tych urodzinach u Madzi, co by tu zrobić, żeby pojechać. Zresztą już nie ma sensu, no bo już to było dokładnie tydzień przed Bożym Narodzeniem, jak dostałam to zaproszenie. I sobie myślę, co by tu zrobić, żeby pojechać, ale już nie było sensu, bo bilety były strasznie drogie. Wiecie, jak jest koniec, jak już jest, czym bliżej się zbliża świąt, to bilety są droższe. No i tak patrzyłam sobie na te ceny i były straszne ceny, chyba po 300 coś euro w dwie strony. No i rozmawiałam z Paulinką i mówiłam, kurde, szkoda, że takie bilety drogie, bo bym przyjechała, bym Kostka po prostu zostawiła na Sylwestra w domu, bo tak czy siak żeśmy na Sylwestra nigdzie nie mieli iść w Atenach, w domu byśmy siedzieli. No a Nikos powiedział, mówi, to czemu nie idziesz sama, nie? Ja mówię, no nie ma tych biletów. No i z Paulinką tak rozmawiałyśmy na ten temat i Paula mówi, czekaj, zerknę, nie? W ogóle moja Paula to ma talent do wyszukiwania <laughs> tanich biletów. No i znalazła za 80 euro. Dokładnie 85 euro. I mówię, to dawaj, od razu zaklepujemy. W dwie strony 85 euro, bez walizki, jak widzieliście, z samą podręczną tylko torbą. Ale w drodze powrotnej będę miała walizkę, wykupię sobie, bo będę zabierała dużo rzeczy. No i udało się. I kupiłam ten bilet i tak właśnie oto znalazłam się w Polsce. Przyleciałam na 2 tygodnie. 13 stycznia wracam z powrotem. No ale co jeszcze? Bo strasznie chciałam przyjechać na te urodziny Madzi, ale też chciałam przyjechać na urodziny mojej mamy, bo moja mama ma urodziny 12 stycznia i będzie miała okrągłe urodziny, 70. Więc akurat nie fajnie się złożyło, że będę i na urodzinach Madzi, i na urodzinach mamy. W sumie mogłabym zostać i nawet i dłużej, ale później bilet powrotny po prostu był droższy i się nie opłacało. 2 tygodnie starczy. I co jeszcze chciałam powiedzieć? Aha, Kostek nie mógł ze mną Kostek by mógł ze mną też przylecieć. Nikos by sam na Sylwestra został, bo on nigdy nie obchodził Sylwestra. W sensie, że nigdy go nie rajcował. W ogóle Grecy całkiem inaczej obchodzą Sylwestra. Oni grają w karty <laughs> w Sylwestra. Nie bawią się do białego rana jak my, Polacy, na imprezach. No i Kostek by w sumie też mógł ze mną przylecieć, ale jemu się szkoła zaczyna 6, 7, 8 stycznia. Czy 9. Dobra, nieważne, jakoś tak. Więc niestety, ale Kostek nie mógł ze mną przylecieć. Nie szkodzi. Kostek w tamtym roku, znacie, 2023 był 3 razy w Polsce, <laughs> wystarczy.
Zresztą my przylecimy jeszcze do Polski prawdopodobnie w czerwcu, więc będzie miał znowu okazję tutaj być. W Polsce mu się bardzo podoba. Mi zresztą też się podoba, no ale ja wolę jednak klimat grecki i dlatego w Grecji mieszkam. Jest godzina 10, ja jestem naszykowana, już jedzie mama po mnie i jedziemy do niej do domu. Najpierw zahaczymy o Manhattan. Chcę odwiedzić Gosię, moją koleżankę, kupić rajstopy tam u niej i jeszcze zobaczę, co tam fajnego jest. Może fajne foremki jakieś kupię, bo w Grecji nie ma foremek wysokich do wypieków. Są tylko niskie, a ja potrzebuję wysokie foremki. Parę jeszcze gadżetów bym chciała, a w ogóle nie wiem, czy... A, pokazałam Wam wczoraj, co kupiłam. Sukienkę, buty, książkę, Paulince sukienkę i olejek do włosów. No tak, i gąbeczki. No. Więc jedziemy z mamą na ten Manhattan, zobaczyć, co tam ciekawego jest. Może coś fajnego kupimy. Ja już po sklepach nie łażę.
Jasne.
Później jedziemy do domu mojego, <laughs> a później jedziemy do ciotki Janki. A później nie wiem, gdzie ja będę spała. Czy do mamy pójdę spać po ciotce Jance, czy tutaj wrócę. No jeszcze zobaczymy. Mama powiedziała, że przyjedzie po mnie za 11 minut, jak do mnie dzwoniła. I nie byłam gotowa, <laughs> bo jeszcze wam nagrywałam ten, się poplułam. Bo minęło 8 minut, więc proszę do mnie pretensji nie mieć. Idziesz? Teraz z babcią się rozgadała. No chodź. Fura już czeka. Jedziemy.
Uwaga, płot!
Dzień dobry, pani Elu.
Witam.
Uwaga, płot!
A, jest płot, no.
Uwaga, płot!
Dzień dobry.
To masz kluczyki i wsiadaj.
No. Nie, takiego kierowcę to trzeba docenić, bo pod same drzwi nas podwiózł.
No prawie, no tu to siedzie.
Nie. Tu
Dobrze, dobrze, dziękujemy.
A tu?
wyładuję, tu.
Kupujemy kartki. Kupiłam dwie kartki dla Madzi. Znaczy ode mnie jedną i od Pauli jedną na urodziny, bo Madzia powiedziała, że nie chce prezentu, chce pieniądze. Zbiera pieniądze na wycieczkę do Dubaju. Na obiad kupiłyśmy sobie pierożki, żeby nie siedzieć i marnować czasu na gotowanie, to będziemy pierożki miały na obiad.
Tak.
Pychotki. Torebki szukamy, oglądamy. Mama oczywiście się zagadała. Do jutra stąd nie wyjdziemy. Poczekaj, moja koleżanka stoi. Ona mnie nie widzi. Ja wiem, widziałam te torebki, no. Ona mnie nie widzi. <laughs> Już mnie widzi. <laughs> Rajtuski. A to są te świecące? Chcę, żeby mi tak nuzia pięknie świeciła. <laughs>
Wiesz co, no lajkra, lajkra.
No dajesz, dajesz, to żeby mi, wiesz, moja nuzia pięknie wyglądała. <laughs> Dobra, zgubiłam moją mamę, gdzie ona poszła? Aha.
A tu jest. Kupiłam jeszcze małą torebeczkę, ale tu później wam pokażę. Pani Ela się znowu rozgadała. Iść nie chce. Pokaż się z przodu.
No wiadomo, umalować się, włosy.
No ładnie, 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 ładnie. Ładnie.
Tylko mówię, stanik inny.
No i do tego byś mogła mieć takie jeszcze kolczyki. To coś
I te twoje.
I teraz ma pani do bucika jeszcze torebeczka, nie?
takiego, nie? Albo bransoletkę.
I może pani mieć taką, albo taką, nie?
Albo tamta chyba.
To jest kwestia w jedną rękę, tą tak.
Mhm.
O, a tą tak.
Pokaż.
Tą jest oczywiście na ramię jedna i druga, można.
Podnieś wyżej tą drugą. O, ta ładniejsza. Ta bardziej elegancka, no.
Tak?
Ale do tej pani więcej zmieści.
A tu więcej zmieścisz i te do butów bardziej pasują.
I nie, jedne i drugie pasują idealnie do butów, bo to jest ten sam kolor.
A nie, no tak, bo to faktycznie.
To jest ten sam kolor, więc to są idealnie do tych butów, nie?
Mhm.
Ale jeszcze, wie pani co? Żeby nie było tak...
Bardzo ładna jest, no.
To która?
Kurde, no wybór znowu.
To by się ta taka bogata.
No ta jest ładniejsza, taka bardziej elegancka, no.
A ja muszę mi takie Paulinka pewnie sobie pożyczy.
No właśnie. A ta ma długi pasek, tak?
No, długi.
O, tak, tak.
Kolczyki trochę mi teraz pani nie pasują, ale
Ja wiem,
Tak, tak.
wie pani co, w razie czego to zmienimy?
ja teraz ciągnę.
Uuu.
O, to już. Gosia, trzymaj na razie.
Ja nagrywam.
Kolczyki.
Nie, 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 nie musi pani dać kolczyki pani.
<laughs> Zobacz, ja mam w domu złote, ale niech pan pokaże tu. Może być, ja najwyżej.
Lubi pani długie czy krótsze?
Jakim będą mi pasować?
Troszeczkę dłuższe takie damy. Żeby...
Bo ja bym dał te lub te, nie?
Bo wiesz, żeby...
Ja bym dał pod
Ja tylko na razie
Pokaż.
paseczek, nie?
zobaczymy.
Albo bym dał te, albo te, ale jak dłuższe damy, to wysmuchlimy, nie?
Tak. O. Te. Tak, tak, tak.
I będzie lepiej.
To mi się podoba.
I będzie pasować, no.
Nie?
Mhm. Wiesz, sukienka bez żadnych dodatków, taka zwykła, ale z dodatkami to ona bardzo ładnie
Ja już nie mierzę innej chyba.
Wie pani, no jak pani nie chce się już
wygląda.
Gosia.
męczyć, jak się ta pani poda najbardziej, to
No nie?
Po pierwsze.
po co się męczyć, nie?
Chodź tu, mama, pan ci daje kolczyki.
Tu jest jeszcze końcówka, w razie czego. Ja pani może to wezmę, niech pani sobie... O.
Oj, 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 oj. Jaka pani elegancka.
O, tu ma pani końcóweczkę.
Nie?
Pani furorę na imprezie <laughs> zrobi.
No tak.
Jeszcze wybrałaś taką zieloną. Ta jest bardziej pod
Mhm.
Wow.
fiolet podchodzi i ta fioletowa.
Nie. No.
Nie, w tej ci bardzo ładnie.
Zawsze takie jakieś długie, pociągłe kreski powodują, że jeszcze panią
Bardzo elegancko wyglądasz.
Tak, tak.
wysmuklamy, wyszczuplamy, nie?
Mhm.
Więc to jest takie fajne, nie?
Makijaż musicie babci zrobić?
Ale mi już nie będzie, mamo.
Jak?
No jak? No.
Ach, ty będziesz na moich urodzinach?
Ja 13 wyjeżdżam.
Proszę pani, proszę przebukować bilet i wyjechać później.
Nie mogę.
To niech pani tego mamusi nie robi. No.
Ale ona tak idzie 6, 12 i...
Dosyć, ale to nieważne. I 25 lat tam siedzi. Nie mogłaby przyjechać na miesiąc? Raz?
No nie, bo syn do szkoły, sam został syn w Atenach.
Po 25 latach? Aha.
Znaczy z ojcem. Bo...
Czuję się, jakby mama brała ślub.
Tak.
Mhm.
Pięknie. Dobra, stylówkę mamy.
Tak?
No, stylówkę mamy.
To już nie mierzysz tamtych, nie?
Nie, ja już nie.
No to pani Ela się ubrała na imprezę.
To?
Mówię, że pani Ela się ubrała na imprezę. Nie, ale fajnie, fajnie ci leżała ta sukienka.
Tą sukienkę jeszcze weź temu panu daj.
Którą?
Tą moją.
A, no tak.
Ja się ubieram. Ja to muszę wszystko mieć. To, chociaż mam w domu, ale to muszę mieć.
No, no, no.
To muszę mieć.
Dobrze.
A dzisiaj nie, ja przylecę, bo ja mam w domu pieniądze.
Co bierzesz wszystko dzisiaj? A za wszystko ile? 800?
Tak.
Dobra, idziemy. Do widzenia.
Na razie, do widzenia, dziękuję.
Z moją mamą iść na zakupy to jest masakra. To po 3 godzinach z jednego sklepu wychodzi.
Chcę coś zaznaczyć. Ja ogólnie nie lubię chodzić po sklepach, ale jak już chodzę po sklepach, to ja nie lubię tak długo. Wiecie, o co chodzi? Mama jest taka, że dokładnie, długo wszystko przejrzy.
Wszystko zobaczyć muszę.
A jak mierzy, to mierzy godzinami. To nie jest tak, że ubierze, spojrzy się w lustrze i o, fajnie wyglądam, biorę. Tylko to jest takie, ale na pewno? A może mniejszy rozmiar? A może jednak większy rozmiar? I tak, i to tak wygląda z mamą.
Ale kupiła sobie, widzieliście co sobie kupiła? A gdzie masz te rzeczy? Wziąłeś te rzeczy?
Na razie mam tylko torebkę i sukienkę.
No masz, dobra. Okej, idziemy dalej na zakupy. Znalazłam. Mamo, gdzie jesteś? 25 na 35 z odpinaną opaską. Biera. Po 5 godzinach wyszły z hali Manhattanu.
No mama, wykończona jestem. <laughs>
Ale znalazłam foremki. Jezu, jak ja się cieszę. Foremkę z odpinaną opaską, dużą foremkę. W Grecji nie ma takich foremek. Ale będę piekła.
Chodź zielone.
Zielone. Mama została na przystanku autobusowym, bo jedzie autobusem, a ja chciałam się przejść. A to jest, znaczy no, ani daleko, ani blisko. A autobus będzie za 25 minut, więc ja idę i zobaczycie, że będę pierwsza. Przejdę się, poglądam stare kąty. Jestem przy budynku, który kiedyś ten żółty, to jest zaplecze z tyłu. Tu ja miałam kiedyś praktyki. Na dole była spożywka, a u góry przemysłowy. Firma Społem państwowa.
I tutaj się wchodziło, tędy żeśmy wchodzili <clears throat> do pracy. O tu. I żeby wejść na górę, to musiałyśmy właśnie tędy przejść przez zaplecze tego spożywczaka. I wiecie co? Ja to już chyba w jakimś vlogu mówiłam. I tutaj normalnie na dole uczennice musiały skakać po chlebie. Znaczy chleb był pakowany do worków. One musiały skakać, żeby klient myślał, że chleb jest świeży, nie? No, tak było za komuny. O, tutaj tak wygląda z przodu. A tam naprzeciwko to jest moja szkoła podstawowa, szkoła numer 9. A tu, gdzie jest plac zabaw, widzicie, za tymi budynkami jest przedszkole. Też numer 9. Tu chodziłam do przedszkola, tam do podstawówki. A tutaj praktyki miałam z zawodówki. Idziemy przez las do domu. Znaczy się idę przez las, bo mamuśka na przystanku została. Teraz widać, tutaj jest ścieżka dla rowerzystów, dla pieszych. Są lampy. Tam dalej w środku jest plac zabaw. A kiedyś tego nie było. My żeśmy dzieciaki normalnie przechodzili przez ten las. Była taka wąska ścieżka wydeptana. Się łaziło. Tędy na skróty tam do szkoły. Się chodziło do szkoły na 7:15. Było ciemno. Się wracało, było ciemno. I przez taki las się łaziło, no. I nawet lamp nie było. Że rodzice się o nas wtedy nie bali, nie? A ile zboczeńców stało za drzewami. No. Tutaj jest ten plac zabaw. Widzę, że siłownię zrobili. A my prosto do domu. Tam jest coś zrobione, idę zobaczyć. O, wiewiórka! Widzę wiewiórkę. Nie wiem, czy ją zobaczycie. No, o, jest tam. Zobaczę, co tutaj jest. Jest jakaś tablica. Tego nie było. W sensie nie wiem, ile to już tutaj stoi. Jakieś ławeczki zrobili. Ha. Łakocie na drzewie. A, zjawisko puszczania soków można obserwować na dwóch gatunkach klonów. Pożywne soki po wyczerpującym okresie zimy stanowią atrakcyjny pokarm dla wielu zwierząt, na przykład wiewiórek. Zwierzęta te można zaobserwować w parku, kiedy w marcu zlizują sok z pni. Również wiele rodzimych gatunków dzięciołów wczesną wiosną celowo wykonuje nakłucia w korze drzew, aby pozyskać ten cenny surowiec. Widzieliście? Już teraz wiecie, dlaczego dzięcioły stukają po drzewach. To jest wiewióreczka. Tu gdzieś łaziła przed chwilą. O, tam jest, tam jest.
O, schowała się za drzewo. O, idzie. Tu jest kościół z osiedla Piastów. My do końca na nogach. Znaczy ja. Ja mówię my, to znaczy w sensie, że z wami, nie? <laughs> Dlatego mówię my. Jeszcze nie widziałam, żeby jakiś autobus przejeżdżał, więc jest spora szansa, że jeszcze na tym przystanku będę czekała. Jak widać, przystanek pusty, mamuśki nie ma, więc czekamy. 12:31 ma jechać, a jest 20 po. On jeszcze nawet tam nie przyjechał do mamy. Widzicie? Ja zaszłam już. Po drugiej stronie, gdzie jest autobus, stała siostra od Daniela. Mi machnęła, to przebiegłam przez ulicę i się z nią przywitałam, a zapomniałam, że się w Polsce na pasach przechodzi, że to nie Grecja, że możesz przechodzić gdzie chcesz. <laughs> O, jaki ten świat mały. Ogólnie to mogłam wziąć klucz od mamy z domu, no. Zanim ona przyjdzie, ja już bym dawno do domu poszła i obiad ugotowała. <laughs> Nie, ale ja jestem przyzwyczajona, ja lubię dużo chodzić, ja lubię chodzić, ja się nie męczę chodząc, ja odpoczywam właśnie chodząc. A daleko to nie jest, to jest 1 kilometr i 200 metrów stamtąd, skąd przyszłam. No, dzień dobry, panie Elu. <laughs>
Nie do. Zaraz będzie dobrze.
Arytmia cię wzięła? Już w Grecji byłaś, nie miałaś arytmii.
No, nad morzem też nie miałam.
Co? No, jaki wniosek z tego? Że trzeba zmienić miejsce zamieszkania.
Tak. Nie, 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 nie. Ja po prostu muszę częściej być nad morzem.
Tak.
No.
Trzeba zahaczyć o sklep spożywczy. Co kupujemy?
Patrz, jabłuszka tanie.
No.
I co kupujemy? Napój bogów. O, wiesz, ale u nas się robi na ciepło, zimową porą.
Ej, ale tu się zmieniło. No właśnie. Przydałby się grzaniec jakiś w ogóle.
No.
Mówię do mamy, że mam skrzywienie zawodowe.
No.
Ciasta, cóż to za smakołyki. To mi się podoba.
No ja muszę wziąć.
O, tu chrupka widzę jest orzechowa. A nie, to słonecznik. Mamy jabłecznik, a makowiec na kruchym spodzie, cieście. Sernik na kruchym i jabłecznik na kruchym. 3,59. Jak ja bym zaczęła sprzedawać te wszystkie moje ciasta, to bym milionerką już była.
No.
Żeby tak u nas w Grecji było taki wybór w napoju... Nie, jeszcze raz, wróć. Żeby tak w Grecji był taki wybór w napojach bogów, to bym była przeszczęśliwa, byłabym w raju. <laughs>
Nie ma czego.
Home, sweet home. Nareszcie w domu. <laughs> Już jestem w Polsce. Dzisiaj jest środa. Ja przyleciałam w niedzielę rano, w nocy.
3 dni temu przyjechała z Grecji, a dopiero do mamuśki dotarła.
A dopiero teraz do domu idzie.
Rodzinnego.
Witamy w naszych skromnych progach. Dzień dobry. Dzień dobry, nikogo nie ma?
Nie ma.
Babcia, jaki perfum, jaka piękna butelka. Paula mówiła, że ponoć piękny jest. No sprawdźmy.
<laughs>
O, moje zapachy.
To jest to.
Taki
Randkowy, wieczorowy.
O Jezu, jaki piękny.
Piękny?
No, gues. Taki pod słodki zachodzi. Lubię takie zapachy słodkie. Najlepsze pierogi to są odsmażane. Uwielbiam. Ale śmietany nie ma, ale mam za to śledzika.
Mhm.
Śledzika i piwo. I piwo mango limonka, 4% alkoholu i do tego cukierek śliwka <laughs> w czekoladzie.
Śliwka w czekoladzie.
Posiedziałyśmy, pogadałyśmy i aż się noc zrobiła. A jest dopiero 4:00. Idziemy do ciotki Janki. Pech jest taki, że deszcz pada. A nie mamy parasolki, już nam się nie chce wracać do góry, a mamy kaptury. Więc lecimy. Szkoda, że to nie śnieg. Okropnie pada deszcz. Jesteśmy całe mokre. My już na miejscu. Ja tu kiedyś mieszkałam, na drugim piętrze. Znacie, moi rodzice tu mieszkanie dostali kiedyś, za czasów komuny. Jak ledwo co się te osiedle wybudowało. No mówię, że nie nagrałam ciotki Janki do vloga.
Ale to ciemno jest.
No.
No trochę ciemno, bo mam taki romantyczny, klimatyczny
To ci zrobię światło, jak chcesz.
No daj
ten klimacik. Nie trzeba, widać.
Ale nie, bo ja muszę do fryzjera muszę iść.
O, lepiej. <laughs> I co jeszcze? Paznokcie.
Paznokcie, nie, paznokcie sobie sama zrobię.
Aha.
Nie lubię takich wymarzonych.
No.
Na taką wielką imprezę, jakbym szła na wesele albo jechała do Grecji, no to wtedy sobie mogę zrobić ładne.
I jak tam... O, no właśnie, chciałam się spytać. Następnym razem kiedy do Grecji?
No nie wiem, jak mi ktoś weźmie, no pojadę.
A sama nie może?
No.
Nie, ja bym sama się zgubiła.
Nie, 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 nie zgubisz się.
No, nigdy nie.
Jesteś młodsza o pół roku, to dasz sobie radę.
Tak, tak, tak.
<laughs> No co, nie?
No tak, no.
No.
Ja się tam nie przyznaję, że ja mam 7.
No światowa dziewczyna angielski trochę mówi, po francusku mówi, po grecku już umie, po polsku umie, po rusku uczyła się w szkole, no 5 języków kobiety.
No. No, no.
Światowa kobieta.
Tylko jechać i szpanować.
Nie? No. No.
No.
Good morgen, good morgen, danke schön.
Tak.
To kiedy w Grecji się widzimy?
No nie wiem, jak dobrze pójdzie, jak będziemy zdrowi.
Jak Bóg da.
No kiedy?
Rok, 2 lata.
Ja myślałam, że za miesiąc. <laughs>
<laughs>
<laughs> Nie, teraz są imprezy urodzinowe.
Tak, w Polsce imprezy same
Tak, teraz imprezy urodzinowe.
No.
urodzinowe mamy. Mhm.
Jutro mam siostry urodziny, 10 brat urodziny, 12 Ela urodziny, 15 moi chłopcy
Ta pani?
Chłopcy.
urodziny, 16 brat z bratową urodziny. No ja mam same urodziny.
O ja nie ma.
Styczeń to mam tak zawalony, że ja pinkole.
No.
No.
Tragedia.
No.
No. <laughs>
<laughs>
Galaretkę z kurczaka może.
Uwielbiam papryczki nadziewane.
A galaretkę
W Grecji ich nie ma. Galaretkę? Pokaż, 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 pokaż.
z kurczaka.
Da, tu postaw proszę.
Tak, dobrze.
Galareta z kurczaka. To zje pani Ela.
Tak, śledzika ci też mogę dać.
Ja chcę śledzika i tą papryczkę.
Dobrze.
Niam, niam.
You and me, we meant to be in the great outdoors, forever free. Ah.